Cześć.
Kto to jest?
Ja? No, Bill jestem.
Wiem, kurwa, kim ty jesteś, o trupa pytam. Stella nic nie wspominała o gościu wywiniętym na lewą stronę.
Słuchaj, my go nie zabiliśmy.
Wy płacicie, ja wierzę w niewinnych policjantów nad trupem. Nie ma sprawy.
No. No, pochwal się, co zrobiłeś.
Ja? To ty chciałeś jechać do Dodgera.
Pomysł był dobry. Trzeba było nie zostawiać dragów pod nosem tego zjeba, kurwa.
A skąd mogłem wiedzieć, że je połknie?
Jakie znowu dragi?
Mów.
Ty mów.
Kurwa, błagam was.
To było tak. Ten typ ukradł dragi od Dodgera i uciekł do Night City. Poszła fama, że Dodger płaci za złapanie złodzieja i ich odzyskanie. Kurwa, no to wpadliśmy na niego podczas rutynowej kontroli, wiesz, przypadek. No i miał te 200 gramów neokokainy, to go przywieźliśmy, no.
Ten gość połknął 200 gramów? To możliwe?
No, my sobie tu siedzimy, czekamy na Dodgera, a Bill kładzie te 200 gramów na stole, jak gdyby nigdy nic. Ten skurwiel krzyknął tylko jebać was! Haps za ten worek i do mordy.
Może miał wszczep przełyku. Jakieś gardło specjalne.
Dupy wszczep! Bill, co ty pierdolisz?
Nie próbowaliście zmusić go do wyplucia tego worka?
Próbowaliśmy zrobić kurwa! No wiesz, tę dziurę w szyi. Ale nie wyszło. Dostał piany na mordzie, telepki, no i się przekręcił. Wtedy, przyznam, nieco spanikowaliśmy. Ten worek musiał puścić.
Miał w brzuchu dziesiątki tysięcy eurodolarów. Co mieliśmy zrobić?
A, Stella miała rację. Jesteście pieprzonymi idiotami.
Mówię, no trochę spanikowaliśmy. Głupio wyszło.
Kurwa. <laughs> Wszystko się w nim rozpuściło. Ja pierdolę. Dodger nas zajebie.
Przywieźliście mu złodzieja, który ukradł mu dragi, a teraz nie ma ani złodzieja, ani dragów.
Tak, na to wychodzi. Musisz nas, kurwa, stąd wyciągnąć.
Czemu sami stąd nie wyszliście?
No bo zostawiliśmy broń w radiowozie.
Och, geniusze. A gdzie jest radiowóz?
W garażu.
No, idziemy.
Wi, to oficjalne. W końcu udało ci się trafić do pierwszej ligi. Pierwszej ligi pieprzonych idiotów.
Tak, Johnny, czekaliśmy na ciebie. Miło, że jesteś.
Stella mnie zabije. Jak się dowie, co zrobiliśmy, to mnie zabije.
Wiesz, co by ci się przydało?
Co?
Para jaj.
Prawdziwy z ciebie twardziel, Charles. Szkoda tylko, że przed komendantem zawsze się jąkasz.
Nie jąkam się. Dobra, tędy nas prowadzili. Ty, jaki był ten kod? 2893?
Nie. To było 2983.
No jak? 2893. No widziałem przecież, wpisuj.
Nie, nie, nie działa. 2983, bo mówiłem.
Człowiek Dodgera. Uważaj.